Cześć kochani, dzisiaj odcinek wyjątkowy, bo to Wy decydujecie, co upiekę. Zapraszam! Nuda zaczęła doskwierać mi już w domu i brakuje mi wyzwań, ale marka Xiaomi, z którą aktualnie współpracuję, postanowiła mi takie wyzwanie rzucić. Dostałam od nich telefon na testy, jeden z najlepszych telefonów obecnie na rynku, Mi 10 ponoć ma świetny aparat, a ja to sprawdzę, a wyzwanie polega na tym, że zapytam moich obserwujących na Instagramie, na jakie ciasto mają ochotę. Zrobię specjalne ankiety, bo wiecie, mnóstwo challenge jest na YouTubie, widzowie decydują, jaki makijaż zrobię, widzowie decydują, co zjem dzisiaj na obiad i tak dalej, ale ciastowego wyzwania jeszcze do tej pory nie było. Lecimy!
Many hours later.
Mam wyniki ankiety i jestem naprawdę ciekawa, co wybraliście. Na pierwszy ogień wybraliście ciasto. Ja to szanuję, bo wy wolicie ciasta zdecydowanie niż deserki. O, tutaj wygrały owoce. Wybraliście owoce polskie, co bardzo, bardzo mnie cieszy, bo ja uwielbiam polskie czerwone owoce. Wybraliście też tort. Co już nie będzie takie proste. Liczyłam na to, że wybierzecie, wiecie, coś prostszego, ale okej, podołam. Wybraliście też tort bezowy, co bardzo mnie cieszy, bo ja strasznie chciałam przygotować tort bezowy. Lecę po składniki. Okej. I już, tak? Przygotuję tort bezowy ombre z truskawkami, rabarbarem i wodą różaną, czyli moje ulubione połączenie smakowe. Zaczynamy od przygotowania blatów bezowych. Oczywiście beza, czyli białka i cukier. Ja używam jajek emek. Jeśli używacie jajek emek, użyjcie 50 g cukru, cukru drobnego lub zwykłego na jedno białko. Jeśli używacie jajek elek, użyjcie 60 g cukru, one są po prostu większe, beza wyjdzie fajniejsza. Oddzielamy. Najlepiej, gdyby jajka były w temperaturze pokojowej, nie prosto z lodówki. Uważajcie, żeby nie wpadło Wam żółtko do białek. Oczywiście białka się ubiją, bo to jest bójda, że one się nie ubiją z żółtkiem. Oczywiście, że się ubiją, tylko się nie ubiją tak, jak powinny, bo tłuszcz jest największym przeszkadzaczem w bezie, czyli miska musi być odtłuszczona. Najlepiej białka ubijają się w misce metalowej albo szklanej. Do białek dodaję jeszcze odrobinę soli, będą się lepiej ubijać. I teraz najpierw białka podbijamy. One muszą się ubić. Zrobi się nam taka piana. Pokażę Wam tutaj w międzyczasie, jak ona będzie wyglądała i później będziemy dodawać partiami cukier. Białka ubiły się już na sztywną pianę i teraz zaczynam dodawać cukier partiami. Możecie łyżka po łyżce, tak mniej więcej co 30-40 sekund, albo po prostu prosto z miseczki, tak jak ja to robię.
Bezę ubijamy tak dobre 10, 12, nawet do 15 minut. Cukier musi całkowicie się rozpuścić, a beza musi być piękna, biała i lśniąca. Nie skracajcie tego czasu, bo beza później nie wychodzi. I wstawcie sobie piekarnik 150 stopni, termoobieg. Beza już się ubiła, jest piękna, lśniąca i cukier całkowicie się rozpuścił. Oczywiście sprawdzam między palcami, czy cukier się rozpuścił, więc możemy dodać teraz łyżeczkę skrobi ziemniaczanej i łyżeczkę octu. Oczywiście całą gramaturę macie w opisie filmu. Na niskich obrotach dodaję skrobię. Nie, najpierw ocet, sorry, ocet i skrobię. Beza jest piękna, lśniąca i robią się takie piękne, widzicie? O. Tutaj na blaszkach już mam przygotowane, narysowane 3 okręgi. To są okręgi o średnicy 18 cm i na tyle Wam starczy na 3 blaty. Oczywiście namalowałam je sobie markerem i odwracam teraz papier do pieczenia do góry nogami, żeby ten marker nie został na bezie. Dobrym trikiem, żeby papier w termoobiegu Wam nie latał, jest zrobienie takich 4 punktów. Tort ombre musi być zafarbowany, więc przygotowałam sobie miseczkę, przygotowałam sobie barwnik spożywczy w żelu, może być też w proszku, obojętnie jaki kolor. Muszę tą bezę mniej więcej podzielić na 3 części. Białą wyłożę od razu. No, myślę, że tyle. Tyle samo sobie nałożę do miseczki. I teraz białą mamy. Jedną musimy zafarbować na delikatnie różowy kolor, a trzeci blat na bardzo różowy kolor. Od najciemniejszego do najjaśniejszego. Więc tutaj daję dosłownie trochę barwnika, a tutaj daję dużo barwnika. Zaczynamy farbować ten blat mniej różowy. I oczywiście to muszą być delikatne ruchy. Im szybciej to zrobicie, tym lepiej. I wykładamy od razu. I wykładamy. I teraz formujemy, czyli rozpłaszczamy nasze blaty bezowe. Ja to zawsze tak robię, że sobie delikatnie rozpłaszczam. I teraz najważniejsze, pieczenie. Wstawiamy bezy, tak jak wcześniej wspominałam, do nagrzanego piekarnika do 150 stopni w termoobiegu. Jeśli nie macie termoobiegu, wrzućcie góra-dół, też będzie ok, ale teraz wtedy ustawcie temperaturę od 10 do 20 stopni wyższą.
Po wsadzeniu bez obniżamy automatycznie temperaturę do 110-100 stopni i pieczemy bezę około 2 godzin. Ja piekę 2 godziny, oczywiście one wtedy są bardziej chrupiące. Jeśli chcecie, żeby w środku została delikatna pianka, pieczcie około 1,5 godziny, też będzie ok. I nie piszcie mi później w komentarzach, beznadziejny przepis, moja beza wyszła żółta. Kochani, żółta beza jest kwestią temperatury i ja nie mam na to wpływu. Piekarniki często niestety mają dużo wyższą temperaturę od tej, która jest na wyświetlaczu i ja nic na to nie poradzę. Sprawdzajcie tą temperaturę. Jeśli jednym razem wyszła Wam beza żółta albo delikatnie taka beżowa, już wiecie, że wasz piekarnik przegrzewa i musicie obniżyć tę temperaturę. Obniżcie temperaturę o 10-20 stopni i beza wyjdzie perfekcyjnie biała. Najlepiej bezę przygotujcie dzień wcześniej. Ja bezę wstawiam do piekarnika wieczorem i po skończeniu pieczenia wyłączam piekarnik i zostawiam te bezy w tym piekarniku. Nie otwieram piekarnika, nie wystawiam bez na blat w kuchni, zostawiam je tam. One się dosuszają, stygną, nie pękają i cudownie się zachowują. Następnego dnia z nimi działam. Czas na truskawki i rabarbar. Zaczniemy od rabarbaru, ponieważ rabarbar jest dużo twardszy od truskawek i chcę, żeby ten rabarbar właśnie się rozpadł na patelni. Kroję go w takie plastry. Do rabarbaru dodajemy odrobinę cukru, ale naprawdę odrobinę, bo ja chcę złamać tą słodycz bezy kwasowością. Teraz dopiero gdy rabarbar zacznie się delikatnie rozpadać, dodam pokrojone truskawki. Do rabarbaru dodam trochę wody, żeby on się poddusił. Rabarbar zaczął się już rozpadać, więc dodajemy truskawki. Teraz daję odrobinę wody różanej, tylko odrobinę, żeby dodać takiego super akcentu, ale też żeby nie przesadzić, żeby to nie smakowało jak jakieś perfumy różane, ok? Zobaczcie, stworzył nam się taki piękny musik truskawkowo-rabarbarowy. Próbujcie, czy nie jest za kwaśne. Jeśli jest za kwaśne, dosłódźcie trochę. I teraz tak, możecie na bezę wylać taką zredukowaną postać musu, ala musu. Ja dodaję natomiast odrobinę agaru. Mam tutaj pół łyżeczki agaru. Dlaczego dodaję ten agar? Agar jest wegetariańskim zamiennikiem żelatyny, a często prosicie mnie o takie zamienniki, więc dlatego dzisiaj używam agaru. Agar trzeba zagotować.
I poczekam dosłownie chwilkę. Odstawiamy do wystudzenia i zabieramy się za krem. Krem w bezie to nic innego jak mascarpone i śmietanka. Oczywiście można tutaj sobie twistować i robić różne fajne rzeczy, ale dla mnie beza najlepiej smakuje na dużej ilości, z dużą ilością mascarpone. I dlatego ja w kremach do bezy stosuję proporcję 1 do 1, czyli jedna porcja śmietany i jedna porcja mascarpone. Schłodzone, pamiętajcie, schłodzone mascarpone umieszczamy w misie miksera. Dolewamy śmietankę kremówkę, 30 bądź 36, ale też, żeby była prosto z lodówki i chłodziła się całą noc. I wszystko razem ubijamy na gęsty krem. Tutaj mam przygotowaną małą ilość cukru pudru. Ja tutaj mam około łyżkę, dwie. Pamiętajcie, beza jest turbo słodka, więc krem nie może być za słodki, więc nie przesadzajcie z cukrem. Lepiej dosłodzić po zmiksowaniu, niż dać go za dużo. Krem przekładam do rękawa cukierniczego. Oczywiście możecie bezpośrednio później na bezę nakładać krem, ale ja chcę zrobić takie ładne wzory. Krem teraz chowam do lodówki i czekam, aż bezy skończą się piec. Bezy upieczone, ja już je przestudziłam i mam nadzieję, że chcecie tego posłuchać, bo to jest dźwięk prawdziwej miłości do bezy i w ogóle najwspanialszy dźwięk na świecie. Uwaga, słuchajcie. Aha, to jest dźwięk prawdziwej, dobrze upieczonej bezy. Zabieramy się za składanie, bo blaty są, krem jest, nasz mus owocowy jest, świeże owoce do dekoracji są. Pamiętajcie, że bezy przekładamy przed samym podaniem, czyli nie robicie tego wieczorem i wkładacie bezę do lodówki i następnego dnia myślicie, o, ale sobie wsunę pyszniutką bezę. Nie, to nie będzie pyszniutka beza, tylko to będzie beznadziejna guma. Beza nie lubi lodówki i nie lubi długiego kontaktu z kremami i z owocami. Beza mięknie. Najlepsza jest na świeżo, dlatego upieczcie ją dzień wcześniej, następnego dnia macie rodzinkę, imprezę, wiecie, i dopiero wtedy, przed samym wydaniem ją przekładajcie. I oczywiście serwujecie i składacie bezę już na docelowym naczyniu, czyli na podkładce, na dużym talerzu, na paterze, na czym chcecie, ale później będziecie mieć na pewno problem z przełożeniem, więc pomyślcie o tym wcześniej. Oczywiście możecie wyłożyć krem normalnie szpatułą. Boże, ale będę się w to wgryzać. I leci drugi blacik, czyli różowy. Trochę dociskamy. Kolejna warstwa kremu.
Ostatnia warstwa musiku. U góry dekoruję całość malinami i truskawkami. Skończyłam, ale jeszcze fotka na Insta, żeby przetestować ten świetny aparat. No, powiem Wam, że ten aparat jest naprawdę niezły. 108 megapikseli, 8K pojemna bateria i do tego wszystkiego 4 obiektywy. Ja myślę, że będę robiła tutaj zdjęcia do nocy. Wpadajcie na Instagrama. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój przepis na tort bezowy i zaskoczycie swoją rodzinę właśnie taką formą, bo zbliżają się wakacje, okres letni i będzie mnóstwo pysznych owoców. Subujcie, łapkujcie, wpadajcie na Instagrama, napiszcie mi w komentarzach, z jakimi owocami Wy najbardziej lubicie bezę i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! A po więcej bezowych przepisów zapraszam tutaj.